Siema, dzisiaj pokażę wam EasyRP w nowym wydaniu. UBL. Ogólnie jest pizda, no jest pizda. Przed chwilą mnie ziomek jakimś, nie wiem, co to w ogóle było, Humvee chyba, wpierdolił w ścianę. Po czym ja mi potem sfrizował, jak byłem u niego na kajdankach. No i stało się jak stało, że tamten gość sobie pojechał, ja zostałem sfrizowany na kajdankach, napisałem reporta. Dali mi rewa, żeby mnie rozkuć. I jest git. Teraz idziemy sobie dalej coś robić. Sorry, że mam taki głos, ale chory jestem w chuj dziś.
Oh, please.
Kurwa, patrzcie to. 11 graczy, kurwa, a właściciel serwera się chwalił, że w ostatnim czasie jest po 60 osób nawet. Wychwala się każdemu. Szukamy jakichś ludzi, nie? Coś nie wiadomo, czy się coś tu znajdzie na tym serwerze, bo on jest martwy, ten serwer. Gówno jak chuj, no. Ja nie wiem, jak można na takim czymś w ogóle grać, nie? Kurwa, zrobiłbym coś nowego, ale nie wiem, kurwa, co, no. Właściciel mnie DDoSami straszy, ten chłop, no? Na PV. Właściciel tego gówna. Patrzcie. I ogólnie właściciel 2009 rok. O, są. Patrzcie, jaka bójka. Gang, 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 bojówa.
Śpisz. Daj mi chwilę.
O, wykorzystywanie policji to jest normalne.
Pan autystę.
Dał se rewa chłop.
Dzięki.
Co przyszłeś?
Pójdź na PS.
Danielu mały. Ej, ty jesteś chyba Daniel. Ej, kto jest Daniel? Ej.
Twój stary.
Ej, ziomek.
Co?
Mogę z tobą zdjęcie?
Ta.
Dobra.
Napraw mi furę.
I powiedz tak, do zdjęcia dla fana, Dymkowski jest królem. Tak powiedz.
Dymkowski jest królem.
O tak. Dymkowski podbija WL-ofy. Mów tak.
Nie podbijasz.
No jak?
Mów tak.
Nie.
Dymkowski.
Dymkowski podbija WL-ofy, walimy kurwa RDM i VDM.
Dokładnie, kurwa.
Fake kurwa RP.
SRP to gówno teraz powiedz.
Ej, ej, to jest ten Alex? Ej, to jest Alex?
Ty kurwo nie strzelaj.
Powiedz, że SRP to gówno teraz.
Nie, bo mnie Kubiu zabije.
Easy RP to ściek jebany.
Ej, bo ej, ogółem...
Easy RP to ściek, gówno, syf.
Ej, to jest ten Alex Piotrowski, to jest ten Alex.
Pluję na to Easy RP S.
Ej, to jest ten Alex.
Nie wiem, chuj tam.
Ale
Alex. Ej, to jest ten Alex.
Napraw mi furę.
Dobra, chłopaki, fajnie.
Ej, Alex.
Będziecie na odcinku.
Gites.
No ale Alex, ej. Alex!
w jakim odcinku?
No to jest Alex Piotrowski.
Takim fajnym. Żeby stoczyć właściciela tego syfu.
Piotrowski, czy tam chuj wie. Tak, ej.
A, to ja wiem, kim ty jesteś, kurwa.
To jest Alex, no to jest Alex. Ten
A
Jak to jest ten, co didosy napierdala?
Dymkowski czy tam...
A ja nie wiem.
no, to jestem ja, niestety.
To napierdol ten serwer w pizdę.
Jak to jest ten, co didosy nakurwa?
S?
Alex!
Napierdolę. Tylko że przez jakieś parę dni go nie było, nie?
Napierdalaj go!
No, bo DDoSa dostał.
Nie, przez jeden dzień.
No, a ja się chwaliłem, że to zrobię i... Widzicie? Jest jak jest.
No jest ta kurwa.
To dawaj jakiegoś ostrego RDMA zrób.
Nie.
Dawaj kurwa, zespał nam z miliony.
Ja sobie poczekam, jak będzie 50-40 osób, wtedy zacznę na nowo.
No.
Ej, ale ty jesteś Alex czy nie?
Ta, to chyba za 50 lat.
A?
No ty jesteś Alex czy nie? Alex.
Nie, jestem Dymkowski.
Jak to Dymkowski jest?
No to jesteś Alex.
Jestem Damian.
No nie, albo Daniel.
To jest Dymowski!
Damian, Damian, Damian.
No to jest Alex.
Jak ja z nim pisałem na PW.
No to jest, to, kurwa ten, to jest Alex.
To jest Dymowski.
No wiem właśnie i to on ma na imię Alex.
Właściciel będzie mi loda w realu może cisnął.
To git. Ty na Łajciarskiej mieszkasz.
Nie.
To sadgę.
Ja mieszkałem w Belgii.
Ty, bo na Łajciarską to 7 ton węgla było zamówione.
No.
Tak?
<laughs>
<laughs> No, bez kitu.
Dobrze, dobrze, a ja wiem, kogo to adres.
I dziwki. Kogo?
A nieważne, ale właściciel nie jest mój.
No twój to jest adres. To jest twój.
Jakie Łeciarska nie jest mój? Podać ci swój.
Bo to mnie boli teraz.
Znaczy no możesz podać, no bo tak pisali, że to twój adres.
Dzięki.
I że ci
Belgia.
Bomba!
Belgia Mechelen.
zamawiają suplementy na powiększenie chuja.
Ta, suplementy. To niech on se zamówi.
Jadę z wami.
Dobra.
Właściciel tego serwera jest 2009 rok. Kumasz, ma 13 lat.
Ty, weź mi,
Skąd wiesz?
Człowieku, on jest 09.
Wiem wszystko.
Ty, a ty masz cheaty.
No nie mam.
Zgraj se cheaty.
Może jutro.
Ja mam.
Ale
Zespał nam, kurwa, siano mi.
jak będzie więcej osób, tu idzie triggerami respić przez pieniądze niby.
Tak, kurwa. Ja bym mógł sobie wypłacić, ja mam na mechaników w koncie człowieku 500 miliardów.
Ja nie mam nic, stary, ja mam pusty ekwipunek sam.
Ty, ja bym chciał klamę, ja sam nie mam, mam jedną tylko.
Ja tylko trzodzić tu przyszłem.
A jeszcze tam trzeba RDM-y robić.
No.
Czeku, byś widział, co to się ci odpierdalało.
Ta?
No.
Sieka?
Kurwa, z 12 osób hamwikami się napierdalało.
A to jest gówno jak chuj, ten serwer, ja nie wiem, w ogóle po chuj on go zrobił, powiedz mi. Po chuj on...
On był spoko, ale się zjebał.
A czemu opłaca pieniądze za niego jeszcze, powiedz?
Ej, powiem ci tak, ogólnie to ten serwer był spoko, dopóki jakiś zjeby admina nie dostał. Więc my dzisiaj admina wyjebaliśmy dwa razy na bana, bo się kurwa odbanował.
Aha. A, no to łatwe jest tu.
No tak, ale wyjebaliśmy go na bana, frajer.
O.
Co to kurwa za mal?
Jakieś gówno.
Dawaj kurwa furę. Daj furę.
Wyciągnij Humveeka.
Furę dawaj.
Co daj furę, kurwa? Jaką furę? Śmieciu.
Furę, kurwa. Maluchu.
Wyłaź kurwa z pojazdu.
S? Sztanga RDM?
Dobrze.
Sztanga RDM podłoga TikTok. <laughs> Ja pierdolę.
Myślę, że się chce i tak. Chory jest ten ziomek, wiesz?
Ja też.
Jak ja bombię do nich.
<laughs> Leżysz, kurwa.
A co, masz katar? Czy kaszel?
Ja, kurwa, wszystko, mam katar ogólnie.
Ja mam katar i taki twardy kaszel, aż mnie płuca bolą.
Ta i mefedron walę czasami.
No, to znaczy ja jeszcze szluga spaliłem.
No to jest Alex Piotrow Kotkowski.
Ja też, ja nie mogę szluga palić nawet. Kaszel jak
To jest
No, właśnie mnie tak
pojebany.
Dymkowski.
napierdala, nie?
No, a to ten sam czas, aż dziwne, nie?
No, pojebane, piona.
To jest Dymkowski, człowieku.
Piona byli.
Witam, obywatelu.
Piszę z nim na PW.
Piona.
Witam, szefie.
Siemano.
Jadę z szefem.
Proszę zdjąć maskę w miejscu publicznym oraz wysiąść z mojego pojazdu.
Nie ma problemu.
Nie
No i chuj, ja
To.
zdejmuj.
wsiadam.
Nie zdejmuj, to jest szmata, to jest ściek jakiś policjant jebany.
Numer odznaki. Numer odznaki.
Jakaś kurwa, jakiś szef kurwa skostniały.
Numer odznaki
Odznaka.
420.
Kurwa, otwieraj menule.
Kim ty kurwa?
Furę menel.
Kim ty kurwa jest?
Otwieram se.
Jak to jakiś klapek jebany.
Kupiłbyś se kurwa Audi, a nie tym ściekiem jeździsz kurwa z 5 City.
Au!
Pierdalaj stąd.
Ty, stary.
Raz kurwa. Mój teren, wypierdalaj kurwa.
No.
Daj Discorda, dopóki jeszcze bana nie masz.
Teren.
Dobra.
<laughs> Wtedy, kurwa.